Parę osób za mną, dziesiątki osób za mną. Też dzisiaj sporo osób przede mną. Ale myślę, że to jest super wyjście, jak jeszcze jest ciemno. Typowy widoczek. Miasto w oddali, wiejska droga. Ludzie przede mną, ludzie za mną. Dzisiaj będzie koniec Navarry i zacznie się La Rioja. Miejscowość Viana, jakieś 9 km od miasta Logrono. Trafiłem do parafialnego hostelu. Nie ma ustalonej ceny. Ile kto może. Jak nie może, to nie daje. Jest nawet obiad wliczony i śniadanie. Zobaczcie, gotuje się tutaj coś. Tu już ziemniaki przygotowane. Będzie wieczerza. O, z Włoszką z Apulii i Włochem z Werony szwendam się co chwilę. Od 4 dni gdzieś tam wpadamy na siebie w hostelach między innymi. No i teraz zwiedzamy. Bo jeszcze zostały nam 4 godziny do kolacji. Qué bueno, no? Would you like to be on the video? <laughs> My little souvenir with Italian colleagues.
To introduce ourselves, yes, by saying name and country of origin, big country, okay? So that you can feel the Camino here. Okay? For instance, soy Roberto de España.
Andrea de Suiza.
Gaël de Francia.
Pau de España.
Pablo de Colombia.
Peter, Australia.
Odesio, Brasil. Vitale, Italia.
Carola, Italia.
Giulio, Italia.
Cirilo, Venezuela.
Hannah, South Korea.
Lauren, England.
Edward, Italia.
Chiara, Italia.
Alain, France.
Italia, Australia.
Zach, Australia.
Geneviève, France.
Stéphanie, France.
Soy una persona del mundo.
No, oye, tu nombre en serio.
Y aparte, luego Jordi, Barcelona.
Barcelona es España, digo país grande, ¿no?
Ah, sí, sí, España, España.
Kevin, Colombia.
Wolfgang, Germany.
Sunny, South Korea. Jongsuk, South Korea.
Anne-Marie, Francia.
Jean, Francia.
Tracy, Canada.
Ella, Jesús en ella.
Chiara del Bene.
De Valencia.
Silna grupa z Hiszpanii, jedna dziewczyna z Tajwanu, a tu macie uprawy winorośli, bo La Rioja słynie z wina. No w oddali Logrono. Dziś taki prosty hostel za 6 euro. Po ręcznej przepierce nie przesła mi bluza, muszę ją nosić w ten sposób. No, zaczyna mi się to naprawdę podobać. Troszkę taka atmosfera jak na koloniach. A nawet są wspólne kolacje przy winku, duże grupy, śpiewanie jak wczoraj. Nie filmowałem już tego, bo jest za dużo. Atmosfera jak na koloniach, bo dzielicie pokój z kilkudziesięcioma osobami, jak ostatniej nocy. Jecie bardzo proste jedzenie, jak na koloniach. Widzicie, ile winnic. La Rioja słynie, jak już mówiłem, z tego. Wczoraj szedłem z takim Pedro, ćwiczyłem hiszpański przez 2 godziny i po prostu kiście wielkie winogron leżały pod drzewami. Z tego, co zrozumiałem z jego hiszpańskiego, to po prostu one już nie będą zbierane. Nie ma rąk do pracy, bo wyrosły bardzo małe. Jak są bardzo małe, to robotnicy żądają za zbieranie bardzo wysokich zarobków. Także właścicieli nie stać na takich pracowników. No i po prostu te winogrona gniją albo są wyjadane przez nas tutaj, wszystkich wędrowców. Ale były też i figi na wielu drzewach. Niektórzy znaleźli też wiszące gruszki. Często ludzi spotkacie po prostu w miejskich, wiejskich kafejkach. Ciao, ciao.
No, nawet nie wiem, kto mnie pozdrawia. Widziałem tych ludzi, niektórych 2 dni temu, niektórych jeden dzień temu. No, muszę też troszkę zwolnić. Ja tak gnam, przychodzę przed 14, 21 km z reguły robię w 5 godzin, 30 km w 6 godzin. No ale ludzie przed piątą przychodzą i są miejsca, nawet w tych hostelach, gdzie mają około 50 osób. Podszedłem do takiego lokalnego baru. No i tutaj mam też takie tradycyjne ujęcie wody na Camino. Jest ich pełno. Na przykład tu idzie dziewczyna. Kojarzę ją skądś, nie wiem skąd. Gdzieś była w hostelu. No ja muszę zwolnić, bo w ogóle odkryłem coś fajnego. Dobrze wyjść nawet w momencie, jak was wykopują z hostelu o godzinie 8 lub 8:30 i później po prostu wyprzedzać wszystkich, jak jesteście szybkimi wędrowcami. I wy sobie wybieracie tak naprawdę, z kim chcecie rozmawiać, do kogo chcecie się przysiąść. Myślę, że to jest najlepszy sposób w moim przypadku. Typowy obrazek La Riojy. Droga w szczerym polu. Przyszedłem jako pierwszy, <laughs> dostałem numerek 1, pomimo tego, że są plecaki na dole, dlatego że niektórzy ludzie po prostu zamawiają sobie transport plecaka. Ci do których te plecaki należą, są jeszcze w drodze, jeszcze idą. Taka jest trójka za 15 funtów, 15 euro, ale mnie wystarcza za 13 euro takie łóżko na dole. Tu są jakieś inne jeszcze. No widzicie, jest krzyż, ale to rzadko się zdarza. Nie jest ta religia nachalna na szlaku. Taki przyjemny ogród. Tam na końcu widzicie, można przeprać swoje ciuchy. Taka przyjemna kuchnia. Nie myślcie sobie, że jestem taki dobry, że wyprzedziłem tych wszystkich ludzi. Spora część piechurów poszła do miasta dużo mniejszego, oddalonego jakieś 6 km. Tam jest hostel za donacją, tak zwane albergue donativo. Wrzucacie ile chcecie, możecie nic nie wrzucić. Jest tam też wieczerza, ale stwierdziłem, że oleję to. Ten hostel ma bardzo dobre opinie, więc na pewno sporo osób, które idą za mną, znajdzie tutaj jeszcze schronienie. Tak miało być, dziewczyna tu z recepcji mówi mi, nie, to nie jest ten hostel z dobrymi opiniami, ten nasz to jest ten drugi, Cystersów. A ja mówię, ojej, faktycznie, a ten Cystersów ma jedną tylko opinię jeszcze w dół. Ten następny w mieście, nie w tym kolejnym mieście, ale w tym są dwa, Kasuje tyle samo, też 13 euro, a nie mają kuchni. Wygląda ładniej i ja się sugerowałem zdjęciami, ja chciałem iść tam właśnie. Tamten hostel ma 162 osoby i dlatego kuchnia jest zamknięta dla pielgrzymów, bo tu dziewczyna mi wyjaśnia, za dużo osób chciałoby gotować. O, właśnie przyszły dwie Francuzki, które znam już od wielu dni. Także albo się pomyliły, albo taki był ich cel, żeby przyjść. One wiedziały, gdzie idą, to ja byłem taki głupi. Powiedziały mi, że wiedziały właśnie, że to jest ciekawe miejsce, cysterskie, autentyczne, dobrze zachowane. Pokazały mi jeszcze kuchnię w stylu retro na pierwszym piętrze. La cocina retro, no?
Sí, de las abuelas.
Aha. Jedna z Francuzek weszła przed chwilą i miała podobne wrażenie, że jest w kuchni u babci. Powrót do przeszłości. A pokażę Wam fajną opcję na jedzenie na Camino. Kupujecie słynne hiszpańskie chorizo, suszoną kiełbasę. Nie potrzebujecie lodówki, możecie ją nosić przez kilka dni ponoć. Do tego swoje pomidorki, obieracie swoją marchewkę i lunch gotowy. Hostel przyległy do klasztoru sióstr cysterianek. Myślałem, że cystersi to są mnisi, a się okazuje, że mniszki.